Cokolwiek wynika z naszych filmików, stary?
Tak.
Nie, nic nie wynika, stary.
Że warto mieć dużo hajsu.
Stary, nikogo nie interesuje, gdzie jesteś.
Masz rację, dobra.
No.
Cześć. Także właśnie... Dotarliśmy na osiedle Nowy Belgrad. Dotarliśmy właśnie na osiedle Nowy Belgrad. Jak tam jest, Krzysiek? Jak tam jest?
Kurde.
Opowiedz o tym, jak tam jest.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ciasno czy nie?
Nie.
Jest luz?
Nie chcę o tym gadać. A, tutaj, dobra.
No Krzysiek, to uda się tu wejść czy nie?
Bring it.
Dawaj mordo, wojsko! Przymusowe wojsko 2017.
Dobra, 100 klatek włączę i młodego trochę pofilmuję. O wow, jakiś inny napój niż piwo, no nie? To jest... Pierwszy raz dzisiaj to widzisz, nie? Chciałbyś się napić? Czegoś innego niż piwka?
No mogę się napić.
Pyszna. Dla smaku to piję.
Zjechał do końca ulicy.
Dokładnie, bez kitu.
Nie no, ale jest... O, ta miejscówka to jest moje marzenie. Tutaj wszyscy uwielbiają mięso. Jak ja.
O kurwa, ale długo kiełbasy.
Ja myślę, bo właśnie zjedliśmy najlepszą pieskawicę na świecie. To ziomek, który serwuje najlepszą pieskawicę na świecie.
My name is Miloš Pavlović. I'm from Serbia. I do parkour and free running for around 3 years.
To jest Złotych Kutasiarzy, to nie jest Złotych Kutasiarzy. Na Złotych Kutasiarzy mieszkał Łuki, tam się wychował. To osiedle go bardzo zainspirowało w młodzieńczych latach. A to jest osiedle... Jay-Z się wychował na tym osiedlu.
A my na chabie zjemy dzisiaj ten.
Fajnie mieszka.